Run'n'guny stało się 10 razy trudniejsze i to wszystko za sprawą jednego ziomka. Cuphead nie dał Mugmanowi pograć na Xboxie i teraz Mugman się mści, goniąc go i powtarzając każdy jego ruch. Także nie można się cofać, trzeba czasami robić jakieś takie śmieszne kółka albo ósemki, trzeba speedrunować też tak szybko, jak tylko jesteś w stanie, bo z każdą sekundą Mugman jest coraz bliżej. Jeżeli zajmie ci to zbyt długo, to chłop już będzie tak blisko, że nie będziesz w stanie praktycznie nic zrobić. Pierwszy Run'n'Gun jest tak właściwie taką rozgrzewką, jest on bardzo łatwy tutaj, po prostu biegniesz przez większość czasu do przodu. Mały problem pojawia się przy maszynie żołędzi, aczkolwiek wystarczy robić kółeczkę, a ona szybko padnie i potem lecimy do przodu. Tutaj to, co widzicie, co się wydarzyło, to jest Sandevistan plus Przeklęte Serce. Przeklęte Serce sprawia, że kiedy oberwiesz, wtedy aktywuje ci się ult, no a ult to jest Sandevistan, czyli wszystko spowalnia. Natomiast drugi Run'n'Gun już jest bólem. Masz tutaj ptaszki, które ci dziobią i trzeba chwilę poczekać, ale to można albo robić kółeczka, albo po prostu tak się powoli zbliżać, tak jak ja to robiłem. Tu akurat nie ma żadnego RNG, jest to dosyć proste, jeżeli ogarniesz to. Natomiast no to była <laughs> najłatwiejsza część. Potem trzeba wskakiwać na górę. Ja tu wskakuję na tą platformę tak właśnie w taki śmieszny sposób, unikając go. Nienawidzę w ogóle tych zielonych dziadostw. One tak kurde RNG po prostu ci wlatują w miejsce, w którym musisz przelecieć. Albo te drzewka strzelające tymi pociskami śmiesznymi też kurde czasami tak strzelają, że tego nie unikniesz. Ładnie tutaj się udało wskoczyć na szybko. No i z trzema życiami przechodzimy dalej. I chłop nie jest jeszcze aż tak blisko, ale już się zbliża coraz bardziej. Tutaj już nawet oberwałem, tutaj nie poczekałem i oberwałem znowu, bo normalnie da się nad nim przeskoczyć, aczkolwiek no nie poczekałem, aż on jakby przeleci z prawej. No to lecimy dalej i tutaj znowu na początku RNG, ale na szczęście tylko na początku i krótko, bo baloniki. I one po prostu nie możesz się zatrzymać, musisz lecieć cały czas do przodu. Jeżeli się zatrzymasz, no to wtedy ta trampolina przeleci za daleko, ona musiałaby się cofnąć, potem znowu przyspieszyć, żeby lecieć w prawo, to jest za dużo czasu. Mugman cię po prostu dopadnie, także nie można się zatrzymywać. I no balon czasami po prostu staje w miejscu, w którym ty musisz przelecieć, bo nie masz wyboru. Potem trzeba rozwalać takie śmieszne wiszące dziadostwa, nie wiem do końca co to jest, ale wziąłem sobie tu magię tsunami i robiłem kółeczka po prostu na jednej platformie albo na kilku, w zależności jak tam akurat strzelały działa. Magia tsunami jest rozbryzgowa, także jest w stanie walić kilka naraz, ale też starałem się nie być zbyt blisko, bo jak jestem zbyt blisko, no to wtedy jeden obrywa wszystkimi trzema pociskami. Potem dosyć łatwe bieganie do przodu i mamy gościa, którego pomijamy. No jego to jest dosyć trudno uniknąć i też nie chcę marnować czasu, więc po prostu przeleciałem przez niego. No i taki sam pomysł był z hot dogiem, aczkolwiek oberwałem.
I jednak udało mi się go przeskoczyć. Nawet szczerze, ja nawet nie pamiętałem, że da się go tak przeskoczyć. Ja po prostu liczyłem, że nie wiem, Invincibility frame mi się dalej będzie utrzymywało i że po prostu przez niego przelecę. A potem, hej, platforma jest wysoko, może by tak przeskoczyć, nie wiem, tak, taka ostatnia próba po prostu, nie? Kolejny Run'n'Gun jest dosyć prosty, są tutaj dwie takie ściany na początku i na końcu i można je pominąć po prostu przechodząc przez usta, ale to zazwyczaj tam obrywasz. Natomiast ogarnąłem, że wystarczy po prostu walnąć 3 strzały z ładowanki, także to zrobiłem. Później jest taki długi dosyć segment i ja tam po prostu nie obchodzi mnie, czy ja tam oberwę, czy nie, po prostu lecę, zazwyczaj właśnie tam obrywałem. Później trzeba bardzo szybko przespeedrunować po prostu tą sekcję z tymi ruchomymi platformami, tutaj niestety oberwałem, ale dobra, z jednym życiem dalej jesteśmy w stanie to dokończyć. No i rozwalamy ostatnią ścianę i koniec. To akurat nie było takie trudne. Natomiast na samym Run'n'Gunie są dwa problemy. Po pierwsze jest winda, która dosyć długo schodzi. Po drugie jest później ucieczka, która też chwilę trwa. Jeżeli nie znasz całej tej końcówki na pamięć, to tak właściwie trudno jest to jakoś przyspieszyć. Także to jest jedyny poziom, gdzie Mugman zaczyna z 1,5 sekundy opóźnienia. Normalnie to jest 1 sekunda, tutaj jest to 1,5. No i we wszystkich Run'n'Gunach chłop się zbliża do ciebie o 1 setną sekundy z każdą sekundą, czyli po jakoś 1,5 minuty chłop już cię smyra po jajeczkach i nie jesteś w stanie nic zrobić, po prostu giniesz. Ale dobra, lecimy z Run'n'Gunem. Speedrun jak tylko się da, tutaj ładowanka czasami, żeby coś zone-hitować po prostu. Tego gościa czekam, aż on przestanie wyć i wtedy przeskakuję go po prostu osełką. Da się też jakby po prostu wlecieć w niego, oberwać, ale ja wolę jednak życie sobie zachować, więc wybrałem właśnie specjalnie osełkę tylko po to, żeby gościa przeskakiwać. Albo nie, nie tylko po to, bo osełka też się przydaje właśnie w tej windzie, żeby rozwalać tych ziomeczków. Czasami jakby ładowanka chwilę się ładuje, jak sama nazwa wskazuje, także nie zawsze da się rozwalić wystarczająco tyle, ile chcesz. No ale z ładowanką i osełką idzie to w miarę sprawnie, no i winda poszła na dół. Tutaj akurat nienawidzę smoczka, który kurde jest w stanie ci nad głowę wleźć i po prostu ci walnąć tą kulką. Później znowu kolejny lew kamienny, czekamy, aż przestanie wyjść, przeskakujemy go na luzie. Tych ścianek śmiesznych też przeskakujemy na luzie. No i teraz ucieczka. Ta ucieczka jest dosyć długa. Tutaj jeszcze ekran się nie przewija, więc trzeba zrobić takie śmieszne kółeczko. Tutaj czasami próbowałem też robić właśnie takie kółeczka, żeby trochę zwolnić, trochę zmarnować czas, ale też nie można za bardzo marnować, no przecież chłop cię goni. No i tak właściwie jak nie leciałem jakoś bardzo szybko, nie speedrunowałem jakoś mega mocno z unikami. Nie znam tego na pamięć, okej?
Próbowałem zrobić coś takiego, że rozrysować sobie, wziąć sobie screenshoty tego wszystkiego i na drugi ekran, ale się gubiłem. <laughs> Także po prostu leciałem normalnie. I tutaj oberwałem dwa razy, ale na szczęście doszedłem. Jeden gość w ogóle, to jest chyba Brytyjczyk, Fintan Zero, on to zrobił perang, nie? Ale on tą końcówkę znał na pamięć, on po prostu leciał na pełnej, liczył na to, że nie dostanie w płomyczki i ja nie wiem, jak on to zrobił. I teraz przechodzimy do najgorszego run and guna, ostatniego. Początki nie są takie złe, a raczej wszystko <laughs> oprócz końcówki nie jest takie złe. Znowu ładowanka, tutaj akurat już Sandevistan się zbytnio nie przydaje, poprzednio też się zbytnio nie przydawał, bo było to przewijanie i czekanie i tak dalej. Początek jest przespeedrunowany w miarę na luzie, ale końcówka to jest absolutny syzyf, po prostu jakby musisz odbijać to dziadostwo, żeby strzelać i rozwalać skały. Jednocześnie strzela w ciebie gość z lewej i masz te dziadostwa, które jeszcze ci latają i nie zawsze dasz radę wszystko rozwalić, nie? I teraz tak, trzeba robić takie śmieszne pętelki i jednocześnie unikać tego gościa z lewej. Jakoś to spróbować tak śmiesznie wytimingować, żeby gościa unikać. I jednocześnie bardzo problematyczne jest to, że rusza się platforma. Także inaczej trochę się poruszasz, kiedy jesteś na platformie, inaczej się poruszasz, kiedy jesteś w powietrzu i jeszcze Mugman jakby inaczej się porusza i jeżeli lecisz w lewo, to tak właściwie praktycznie jakbyś stał w miejscu z perspektywy gry, więc jeżeli już lecisz w lewo, to musisz lecieć bardzo szybko, stąd właśnie ta pętelka taka. I stąd też właśnie staram się odbijać jak najbardziej po prawej i lecieć jak najbardziej w lewo. Bo jeżeli będę leciał trochę tylko w lewo, to z perspektywy gry ja lecę bezpośrednio góra-dół i po prostu wlatuję w Mugmana. Dodaj do tego gościa z lewej, który tak właściwie nie ostrzega, kiedy się pojawi i może ci wlecieć w mordę. I dodaj do tego jeszcze te dziadostwa lecące z prawej, których nie da się uniknąć. Jakby tyle jest już rzeczy na głowie, że to jest RNG. Po prostu ja je ignoruję i liczę na to, że mnie nie trafią. No więc odbijamy, żeby zacząć naszą podróż i zaczynamy robić takie śmieszne kółeczka. Tutaj można się poruszać w miarę powoli na tej platformie, także ja to często wykorzystuję, żeby nie skakać aż tak dużo, bo każdy skok to jest tak właściwie ryzyko. Tutaj ten różowy tak kurde mnie wybił, musiałem go uniknąć, no i niestety trochę za wcześnie, za późno raczej uniknąłem, zdaszowałem, także przeleciałem pod platformę, oberwałem. Tutaj kurde gość idealnie tak wleciał, że ja nie miałem po prostu jak przelecieć. I tutaj tuż idealnie pod końcówką wleciał we mnie ten gnój. Gdyby nie było tego dziadostwa z prawej, Ja bym oberwał tylko raz. Od tego gościa z lewej. Ja w tym momencie po prostu straciłem całą wiarę w ludzkość i się poddałem. Byłem tak blisko, brakowało mi, kurde, żeby te kilka ostatnich dziadostw nie wleciało mi w pysk. Także to były wszystkie Run'n'guny. Dobra, Zigiemki, bez wcześniejszego nagrania lecimy na mauzoleum. Od razu pójdziemy na trzecie, bo pierwsze dwa to takie rozgrzeweczki bym powiedział, a już tu grałem, także wiadomo, lecimy od razu na najtrudniejsze. I tutaj chłop się do ciebie nie zbliża coraz bardziej, tak jak to było w Run'n'Gunach, że trzeba speedrunować, po prostu on zawsze jest sekundę za tobą. Ups, <laughs> to było za szybkie. <laughs> Dobra, let's go, tym razem się postaram. Absolutnie. Dobra, tutaj dziadek najpierw, tutaj dziadek, no i dupa. Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz na pewno się uda. Ja wam to mówię. Ja zrobiłem już unik, chciałem zrobić drugi raz. Tym razem się uda. Macie gwarancję waflową. Absolutnie. Pyk. Pyk. Widzicie? Idealnie wszystko idzie. Jeszcze najgorszego ducha nie było, ale dobra. Pyk. Tutaj tak podbijamy, trzeba takie kółeczka śmieszne robić. Teraz dołem zrobimy. Pyk. Tutaj, na luzie. Oho, leci Żyd. O, jest najgorsze, bo kurde spawnuje te dziadostwa. Nie zdążysz wszystkich kurde odbić tam, nie? W tym samym czasie, żeby chłop cię nie dopadł. Pyk. Dobra. Może w ten sposób? Dobra. Czasami trzeba bardzo ryzykownie grać, żeby zdążyć. Pyk. Dobra. Chłop jak cię walnie, to od razu cię one-hituje, nie? Od razu leżysz. Dobra, pyk. I może tego... O, dobrze. Żyda bijemy. O, dobra. Nie no. Źle, źle. Trzeba było najpierw tego po lewej. Jeszcze raz. Tym razem się uda. A ja nie dawałem wam gwarancji dwie śmierci temu? Nieważne. W reklamach też mówię o gwarancji satysfakcji, a ja nigdy nie jestem usatysfakcjonowany. Pyk i pyk. Teraz Żyda. A on dosłownie wygląda jak Żyd. Dobra. I pyk. Pyk i pyk. Dobra. Teraz trzeba tego szybko. I malucha od razu. Hop. Dobra. Czekałem, aż przeskoczy. Pyk i pyk. Się wracamy. Znowu tego dziada. No nie! Ile tego? Nie! <laughs> Nie!
Pyk i pyk. Teraz w niego. I teraz w nią. Pyk, pyk. Dobra. Właśnie chciałem, kurde, pokusiłem się, żeby ją odbić, nie? Spróbować. Pyk, pyk. Teraz Nie. <laughs> Myślałem, że minimalnie niżej byłem, jak tam odbijałem. Ej, ja mam taką superkę, Buffist. To może dacie mi jakąś ulgę, też jestem duchem. <laughs> O, dobra. Elegancko. Elegancko. Myślałem, że go nie odbiję. W tego po lewej chciałem! Oh no. Dobra, pyk. I pyk. Dobra, i teraz w niego. Dziada rozwalamy. Dobrze. Pyk, pyk. Teraz dołem. I w niego. Tak trzeba robić właśnie z tym dziadem. Ale naprawdę, on wygląda jak Żyd. Z tym nosem. I czapką. Nie no. W ogóle jak był ten Moai, to robiłem te ankiety, co nie? I pojawiły się 4, z czego jedna była od Mango, a jedna pojawiła się tak szybko, jakieś chyba pół godziny po pojawieniu się filmu, że chłop chyba w tego bossa nie grał <laughs> nawet, tylko po prostu zrobił ankietę i elo, także tak właściwie mam 3 ankiety, co biorąc pod uwagę, że film obejrzało 2000 osób jest trochę mało, myślałem, że będzie tego kilkanaście raczej. I co ja ci widzu mogę powiedzieć, no.
Ty pazerna świnio.
Nie no, żartuję, love you. Magman, daj mi spokój, dam ci pograć na Xboxie. Nie mam Xboxa. O. Nie! Nie! W sumie mogłem spróbować wziąć parę sugar, żeby mi automatycznie parowało, ale to mnie będzie tak wybijać trochę, nie... Nie mam pełnej kontroli nad tym, jak będę odbijał, nie? Jednocześnie to jest takie trochę ułatwienie. Nie chcę żadnych ułatwień. Przytłaczają mnie! Ile tych kobiet? Boję się kobiet. Dobra, pyk. Pyk! O, super. To już zaraz będzie końcówka. I akurat na koniec mi tak dowalają! <laughs> A, nie, to nie była końcówka. Czasami jednak trzeba tak jakby szybciej te duszki lecące naokoło rozwalać, no bo później jak się zbliżają, to jednocześnie zbliża się 5 innych rzeczy i jest kurde. Ciekawe, o ile łatwiej miałaby to czarka. I pa!
Dobra, jest git. Jest! Jest! Udało się. Zajęło to tylko 20 minut. Także tyle. Muszę was niestety rozczarować. Tym razem już nie powiem. To jeszcze nie wszystko, bo to już wszystko. Także ten update to było takie moje Cupheadowe magnum opus, moje największe, najpotężniejsze dzieło. W ogóle zacząłem tego moda z myślą, że jeżeli ja dojdę do poziomu Cupcora, to to już byłby sukces. Tworząc kolejnego bossa nie mógł on być gorszy niż poprzednie, także były one coraz bardziej przekombinowane. Porównajcie sobie pierwszą wyspę z trzecią, jest to absolutna różnica. Potem stwierdziłem, dodam własne itemy, dodam własnego bossa, w ogóle wezmę tego bossa, rozszerzę o uczenie maszynowe. Tak nieskromnie myślę, że jeszcze przez parę następnych lat minimum nikt tego nie przebije, chociaż mam nadzieję, że kiedyś to się stanie i że będę mógł w to zagrać. Chciałbym zobaczyć, co ludzie jeszcze mogą tu wymyślić, bo myślę, że udowodniłem, że da się zrobić praktycznie wszystko. Ja kurde wsadziłem tu przecież osobną grę, która absolutnie nie jest jakkolwiek z Cupheadem powiązana. Jeszcze brakuje, że tu jakąś strzelankę 3D wsadził. <laughs> Także tyle, na razie nie planuję nic więcej, może kiedyś zrobię DLC-ki. Jeżeli zrobię, to myślę, że to będzie bardziej coś zupełnie innego. Coś tak jak zrobiłem z tym cmentarzem, że wprowadziłem taką nową mechanikę, że jak się obracam, to wtedy spawnuje się nowa fala. Jakieś takie właśnie nowe mechaniki dodać, a nie tylko, że boss jest trudniejszy i ma nowe ataki, w ogóle jakby to już jest więcej niż ktokolwiek zrobił. Ale jeżeli coś zrobię z DLC, to raczej właśnie będzie coś takiego wprowadzającego coś zupełnie nowego. Jeśli to zrobię. Na razie planuję jakieś tylko takie poprawki, bo są błędy czasami. I tyle. I jeszcze planuję jeden odcinek z Cupheada, ale nie z CupaGoovno. Wymyśliłem ciekawą rzecz. Customowego moda stworzyłem na szybko. I tyle. Zagrajcie w Moaia, wypełnijcie ankietę. Elo.